Jak już większość z Was wie, nasz zimowo-wiosenny wyjazd na Bałkany troszkę się przedłużył. No cóż, za wszystko za sprawą cudownego koronawirusa, który troszkę zablokował nam możliwość już w tym momencie powrotu do kraju. I przez najbliższy, nie wiemy jak długi czas, czy to będą tygodnie, czy to będzie miesiąc, czy to będą 2 miesiące, będziemy Wam relacjonować nasze życie z Chorwacji, a dokładniej z Dalmacji, z okolic Jezior Baczyńskich, Plocze. Także zapraszamy na wspólną <laughs> kwarantannę razem z nami. Już wiecie, że jesteśmy w Chorwacji, to może pokrótce Wam wytłumaczymy, jak to się w ogóle stało, że tutaj się znaleźliśmy. Jeśli obserwowaliście nas od 3 tygodni, to wiecie, że byliśmy w podróży po Bałkanach. Zaczęliśmy od Bośni i Hercegowiny, gdzie przez 2 tygodnie byliśmy w Sarajewie. I po tych 2 tygodniach przenieśliśmy się do Czarnogóry. I przez ten cały czas oczywiście my mniej więcej wiedzieliśmy, co dzieje się w Europie, co dzieje się też w Polsce. Ale podchodziliśmy do całego tematu troszkę z dystansem i uważaliśmy, że to jest trochę panika, że ludzie w Polsce wpadają w histerię, bo media tak to pokazują, a nie inaczej. I dochodziliśmy do wniosku, że największym i najlepszym lekarstwem na całą sytuację jest zdrowy rozsądek i właśnie brak panikowania. I tego się trzymaliśmy. Kiedy pojechaliśmy do Czarnogóry, ogólnie nie było źle, było cudownie, mieliśmy piękną pogodę, trochę zimy, trochę wiosny, nawet trochę lata. Spędziliśmy cudowny czas z nowo poznanymi przyjaciółmi, czyli z Natalią i z Jędrzejem z bloga chwala.pl. Mieszkaliśmy zresztą u nich w Budwie przez kilka dni. Ale tak naprawdę z każdym kolejnym wieczorem, kiedy wracaliśmy z jakichś tam wspólnych wycieczek, nasze rozmowy gdzieś coraz mocniej koncentrowały się wokół tego nieszczęsnego koronawirusa. No i takim najgorszym chyba momentem był czwartek, czyli 12 marca, kiedy zaczęliśmy powoli snuć plany dotyczące powrotu do Polski. Planowaliśmy znaleźć się w Polsce albo w sobotę, albo w niedzielę, czyli albo 14, albo 15 marca. Ale ponieważ była dobra pogoda, to skłanialiśmy się ku temu, żeby jednak z Czarnogóry wyjechać dopiero w sobotę. A w czwartek zaczęły napływać coraz bardziej niepokojące informacje, które głównie oscylowały wokół tego, że mają zostać zamknięte granice państw, przez które będziemy przejeżdżać. Główny problem tak naprawdę dotyczył jednej kwestii, a jest to, ta kwestia zamyka się w jednym słowie: dezinformacja. Przede wszystkim dlatego, że zarówno strony ambasad, jak i strony, które Zostały na przykład stworzone konkretnie pod temat koronawirusa. Na przykład jest tak na Węgrzech, gdzie jest po prostu odrębny portal, gdzie właśnie wszystkie te kwestie, które ustala rząd, są tam w teorii publikowane. A z drugiej strony nasze media podawały bardzo sprzeczne informacje. Do tego wszystkiego jeszcze dochodziła panika między innymi naszych rodzin i znajomych, którzy również nam podsyłali informacje, które też się między sobą gdzieś tam trochę wykluczały. I myśmy chyba siedzieli z czwartku na piątek do bardzo późna w nocy i medytowali, co tutaj ze sobą począć. No ale ostatecznie zdecydowaliśmy, że w takim razie będziemy z Czarnogóry wyjeżdżać i będziemy próbować dostać się do Polski. W piątek rano mój tata spędził parę godzin na obdzwanianiu ambasad. I jakie informacje otrzymaliśmy w piątek rano? Po pierwsze, Czesi powiedzieli, że prawdopodobnie przejedziemy, tak? Natomiast, że o północy zamykają granice z Austrią. Jeszcze w tym czasie Słowacy również twierdzili, że przejedziemy, mimo komunikatu, który pojawiał się już wtedy, że cała Słowacja ma zamknięte granice. No i największą naszą enigmą były Węgry. Dlatego, że w przypadku Węgier było najwięcej sprzecznych informacji. Dużo osób twierdziło, że nie da się przejechać, że się da przejechać, że zamykają granice, że nie zamykają granic, że są ogromne kontrole, że mogą zatrzymywać. No i tutaj najlepsze są ambasady. Ambasada Węgier w Polsce odsyła do ambasady Polski w Budapeszcie, a ambasada Polski w Budapeszcie nie odbierała telefonu. Więc mój już z lekka wkurzony tata stwierdził, że zadzwoni w takim razie do MSZ-u. Miła pani z MSZ-u poinformowała mojego tatę, że oni zasadniczo nie udzielają takich informacji i że mam napisać maila do informacji konsularnych. Zaraz po tym, jak dostałam informację, że mam wysłać maila, to oczywiście tego maila wystosowałam. Informacje konsularne, tutaj muszę przyznać, odpisały bardzo szybko. To było mniej więcej 30-40 minut od momentu, kiedy wysłałam maila. Przy czym informacje konsularne mnie łaskawie poinformowały, że mam korzystać ze stron internetowych, które dostępne są w sieci, czyli strony ambasad i tak dalej. A tam takich informacji nie było, w szczególności, że mnie interesowała konkretna, jasna informacja. Przejedziemy przez Węgry czy nie? Był to kraj, przez który tak czy inaczej musieliśmy przejechać, bez względu na to, czy byśmy jechali przez potem Austrię i Czechy, czy przez Słowację. Później i tak już było jasne, że przez Słowację nie przejedziemy, a przez granicę austriacko-czeską wiedzieliśmy, że możemy przejechać do północy. I tak naprawdę mniej więcej koło godziny 12:30 myśmy już wyjechali z Budwy, dojechaliśmy do Herceg Novi, były straszne korki i ogólnie się kiepsko jechało.
Już wtedy mniej więcej wiedzieliśmy, że tak naprawdę albo ryzykujemy i po prostu ciśniemy na maksa w stronę Polski, próbujemy się przebić do domu, albo jednak podejmujemy troszkę może bardziej racjonalną decyzję, czyli przenosimy się do Chorwacji, czyli do Unii Europejskiej i próbujemy po prostu tutaj przeczekać ten najgorszy okres. Skontaktowaliśmy się z naszymi znajomymi, którzy tutaj w okolicach Ploczy i Baciny mieszkają. Okazało się, że w sumie dobrze, że do nich napisaliśmy, ponieważ mieli wracać do Chorwacji dopiero za 2 dni. I już teraz wiemy, żeby nie wyjechali z Polski i raczej by nie... Znaczy może by z Polski wyjechali, ale nie przejechaliby przez kolejne państwa. I dzięki między innymi nam oni też się dowiedzieli, że muszą już wyruszać w drogę, a dzięki nim i dzięki ich pomocy ogromnej mamy tutaj w Plocze apartament i możemy tutaj spokojnie sobie pomieszkać. I teraz, żeby była jasność, my tak naprawdę mogliśmy do Polski wrócić, ale po różnych rozmowach z różnymi osobami doszliśmy do wniosku, że chyba jednak wolimy zostać w Chorwacji, gdzie po pierwsze jest mniej zachorowań. Jesteśmy może nie na kompletnym zadupiu, ale jesteśmy w takim miejscu, gdzie jest bardzo mało ludzi, bo w tej okolicy, w której mieszkamy, jest dużo apartamentów, które po prostu stoją puste. Mieszka parę osób, ale jest ich naprawdę, naprawdę bardzo mało, a sądzę, że też część osób po prostu przyjechała tutaj teraz na weekend. Ogólnie uważamy, że podjęliśmy dobrą decyzję o przeniesieniu się w obręb Unii Europejskiej, czyli przeniesieniu się do Chorwacji, ponieważ już wiemy, że 16 marca Czarnogóra zamyka swoje granice, więc prawdopodobnie byśmy tam utknęli też nie wiadomo na długo. Tutaj też tak naprawdę utknęliśmy, też nie wiemy na jak długo. Nie wiemy, kiedy te granice znów się otworzą, kiedy będziemy mogli wrócić do domu, czy to będzie w ogóle w przeciągu najbliższych tygodni czy miesięcy. Więc tak naprawdę wiemy, że może nam się tutaj troszkę zejść, ale z drugiej strony pracuję zdalnie, jesteśmy w stanie się tutaj utrzymać, nie zostaliśmy bez pracy, więc w ogólnym rozrachunku uważamy, że była to słuszna decyzja. Jak będziemy na nią patrzeć na przykład za miesiąc czy za dwa, jeśli dalej tutaj będziemy, no to już jest inna kwestia. Plus jest taki, że mamy tutaj na miejscu znajomych, więc zawsze mamy jakieś wsparcie. Nie jesteśmy tutaj porzuceni, że tak powiem, sami sobie. Także jak to będzie dalej wyglądało, nie mamy pojęcia, ale myślę, że jest na świecie dużo więcej osób w dużo gorszej sytuacji, które utknęły w dużo gorszych miejscach. I co jest ważne, wczoraj tego jeszcze nie było, ale dziś MSZ ogłosił, że stworzył, słuchajcie, infolinię dla osób przebywających poza granicami Polski, które chcą do Polski wrócić. My tutaj Wam na dole podamy ten numer telefonu, na który należy się kontaktować. Nie mam pojęcia, jak w tym momencie ta infolinia działa, ale gdyby ona działała wczoraj, to jest pewne prawdopodobieństwo, że otrzymalibyśmy informacje, które były nam potrzebne i prawdopodobnie byśmy do Polski wrócili.
Natomiast teraz jest już, że tak powiem, po ptokach, bo już do Polski nie dojedziemy. Zobaczymy, jak sytuacja się będzie rozwijać, ale mam nadzieję, że te wszystkie procedury, które zostały wprowadzone i zamknięcie kolejnych państw sprawi, że ten koronawirus nie będzie się rozprzestrzeniał. Jak mamy w planach spędzić najbliższy czas, nie wiadomo jak długi, przede wszystkim będziemy siedzieć jak najwięcej w domu, plus siedzieć jak najwięcej na łonie natury, z dala od ludzi. Wiadomo, że co jakiś czas będziemy musieli gdzieś tam wychodzić do sklepu, no ale to tak jak i wszyscy wszędzie też musimy jeść i też musimy te zapasy uzupełniać. Oczywiście będziemy Wam tę Chorwację teraz cały czas pokazywać. Myślę, że to będzie taka Chorwacja, którą naprawdę mało kto ogląda, bo to będzie Chorwacja kompletnie bez turystów. I mam też do Was taki mały, drobny apel. Po prostu przekazujmy sobie wszyscy nawzajem informacje na temat tego, co dzieje się w danych państwach, ponieważ no niestety nasz rząd jest troszkę niewydolny, aby to zrobić za nas. I niestety po tym, czego doświadczyliśmy wczoraj, wiemy, że po prostu jest za mało ludzi, którzy nie są w stanie tego wszystkiego ogarnąć. Skala tego, co się dzieje w związku z koronawirusem, przerosła nas wszystkich. Dlatego sobie pomagajmy, tak jak Wy pomagaliście nam wczoraj, dobrym słowem, wsparciem, tym, że chcieliście nam pomagać, nawet szukać noclegu. Dlatego po prostu w tych chwilach musimy się trzymać razem i sobie pomagać, bo nikt za nas tego nie zrobi. I cóż, zapraszamy Was do tego, żebyście razem z nami teraz odkrywali chorwackie zadupia. I cóż, no i tyle. Taka jest nasza piękna historia z koronawirusem w tle. Pewnie część z Was może się jeszcze zastanawiać, dlaczego akurat zdecydowaliśmy się, żeby <laughs> osiąść w Chorwacji. Tak naprawdę wczoraj rozważaliśmy trzy opcje, w sumie to cztery. No oczywiście pierwszą był powrót do kraju, no ale to potem wyszło, że chyba nie jest najlepszy pomysł. Więc potem rozważaliśmy tak naprawdę trzy kraje. Po pierwsze zostać w Czarnogórze, ale tutaj do Czarnogóry zniechęciły nas w sumie dwie kwestie. Jest poza Unią Europejską, a po drugie jest bardzo blisko Albanii, w której tych przypadków koronawirusa było całkiem sporo. Więc Czarnogórę odrzuciliśmy. Potem zaczęliśmy bardzo mocno rozważać powrót do Bośni i Hercegowiny, żeby zaszyć się w Sarajewie. Tam mieliśmy bardzo dobre mieszkanie w dobrym miejscu, ale po rozmowach z rodzicami stwierdziliśmy, że lepiej unikać dużych skupisk ludzi. I jednak w przypadku tego wirusa lepiej trzymać się na uboczu, trzymać się mniejszych miejscowości, a najlepiej wsi lub w ogóle takich bardziej odseparowanych miejsc. I wtedy do głowy nam przyszła właśnie Chorwacja i okolice ujścia Neretwy i Jezior Bacińskich. I tak jak wspominałam wcześniej, tutaj akurat pomogli nam znajomi, którzy tutaj na stałe praktycznie mieszkają, przez większość czasu mieszkają tutaj, ale też po części w Polsce.
I dzięki nim po prostu bardzo szybko udało się znaleźć nam lokum. Przy czym też padło takie hasło, że nie wiadomo, czy Chorwaci nie będą się na przykład bali nam wynająć mieszkania, bo już teraz wiemy, że na przykład Niemcy w innych krajach mają problem, żeby wynająć pokój w hotelu czy w hostelu, bo po prostu ich właściciele boją się po prostu ich gościć i wymagają od nich posiadania aktualnych badań. No ale tutaj na szczęście nie było takiego problemu i na pewno wiemy jedno, <laughs> że to będzie nietypowy pobyt w Chorwacji, bo będzie tutaj po prostu strasznie pusto. Wiemy też, że niestety Chorwacja nas troszkę finansowo dobije, bo niestety nie jest najtańsza z tych wszystkich krajów, które rozważaliśmy. Ale są pewne plusy tej sytuacji, bo na przykład tutaj możemy normalnie korzystać z telefonu, z internetu, co jest jakby sporym ułatwieniem i udogodnieniem, bo nie musimy gdzieś tam dodatkowo ponosić jakichś jeszcze kolejnych kosztów na kupno lokalnej karty SIM, plus mamy dobre Wi-Fi działające w apartamencie, więc rozważając różne za i przeciw, Chorwacja wyszła nam najbardziej optymalnym, neutralnym i chyba jak na razie bezpiecznym wyborem. No i w związku z naszą kwarantanną właśnie dzisiaj poszliśmy na zakupy, a wylądowaliśmy na 5-kilometrowym trekkingu i jesteśmy na półwyspie, który znajduje się przy wejściu do portu w Plocze i właśnie sobie obserwujemy, jak tam wpływa prom z Pelješaca, który jest tam gdzieś za mną tutaj. <laughs> I tak jak tutaj się wdrapaliśmy, to jest w ogóle jakiś opuszczony budynek wojskowy. Jak tu się wdrapaliśmy, Marek tak się spojrzał i stwierdził, bardzo dobre miejsce na kwarantannę. Także będziemy spędzać kwarantannę, włócząc się po takich właśnie miejscach, gdzie nie ma ludzi, bo będziemy mieć pewność, że chociaż nie, w sumie teraz w tych czasach nie można mieć pewności, ale przynajmniej będziemy starali się unikać dużych skupisk i po prostu trzymać się takich bardziej naturalnych i opuszczonych miejscówek, żeby po prostu gdzieś tam to swoje zdrowie chronić.